Cześć, to jest trzeci odcineczek z Terrarii RPG Spectre, jakoś tak to się gra nazywa, w sumie to nie wiem, ale to nie jest ważne. Nazwa się nie liczy, liczy się grywalność, a grywalność naprawdę jest moim zdaniem na wysokim poziomie, w sensie mi się bardzo przyjemnie w to gra. Wiem, że gra jest bardzo prosta, ale bardzo przyjemnie się w to gra. Muzyczka i te takie zielone mapy dają klimacik taki. Moim zdaniem, na razie, znaczy ta gra jeszcze może to zepsuć, ale też może to naprawić, bo to dopiero demo. Najlepsza gra z wszystkich gier, które grałem, które mi podesłaliście. Bo, no, tak mi się serio wydaje. No dobra, no to lecimy dalej, nie? Przypominam o maratonie. 5 kciuków w górę, od razu wlatuje kolejny odcineczek. Ty, szkoda, że tego nie nagrałem. 100 damage'a mu walnąłem. Spróbuję teraz. No teraz nie wyszło, ale przed chwilą 100 damage'a mu walnąłem, tak o po prostu. Kryta. O, kolejny szlamik. O, 90. Było 90, chyba się nie nagrało. Nieważne. Dobra, to ja sobie rozwalę te szlamki już. Zauważyłem, że na trzecim poziomie moja szybkość jest większa od szybkości slime'ów. I atakuję pierwszy i przez to mam cały czas pełne zdrowie, tak jakby ja ich rozwalam od razu, więc teraz te walki to już nawet nie jest problem. Patrzcie. Tak wyglądają teraz te walki, więc kozak. Dużo szlamów, dobra, ja je rozwalę sobie. Ile mi brakuje do kolejnego poziomu? 29 expa, dobra, czyli to jest 10 slime'ów, myślę. Taka uwaga, moim zdaniem trochę za dużo dałeś tych slime'ów, bo te walki widzisz, jak wyglądają, nie? To nawet już mi się nie chce z nimi walczyć. No te walki w sumie już nie mają sensu, to jest teraz tylko formalność. O! Niebieski slime. Nieważne, nieważne. Myślałem, że jest jakiś przeciwnik cięższy, ale to nieważne. Ale 10 expa, podobają mi się te niebieskie szlamy. W ogóle, chcę sprawdzić, czy mam te granaty. Mam granaty, nie wiem, co one robią, ale je posiadam. Dobra, no to lecimy sobie chyba dalej. Lecimy, lecimy. Kolejny szlam, dobra. Szlamy. O, wbiłem poziom czwarty. Kozak. Coś mi się zwiększyło, a nie wiem w sumie, ale pewnie tak. Dobra, no i niebieskie szlamy się zaczynają. Z którymi też raczej nie mam problemu. No właśnie. Czy ja mam jakieś zdolności tak w ogóle? Umiejętności? Nie, nie mam. No dobra, nieważne. Z 10 minut tak łażę i zabijam te szlamy. Na twoim miejscu to bym już zapisywał. O, idealnie zapisałem przed chwilą. No dobra. Czyli coś czuję, że będzie jakaś oka scenka.
Witaj podróżniku, jak to chyba jest ten morderca. No witaj, witaj, wyglądasz przerażająco. Każdy <laughs> tak o mnie mówi. Tak czy inaczej mam dla ciebie 3 zadania matematyczne, które masz... O kurde. Najpierw musisz odpowiedzieć na pierwsze pytanie, które jest bardzo łatwe i myślę, że nie powinieneś mieć z tym problemu. Zapomniałem, że jeśli źle odpowiesz, to tobie czeka śmierć. Co mnie czeka? Pierwsze pytanie. Ile to 2 plus 2? 2 plus 2 to oczywiście jest 4, tak? Dobrze. Pierwsze pytanie już z głowy. Tak, jestem gotowy. Drugie pytanie. Ono jest trudniejsze i od razu mówię, nie korzystaj z kalku... Ajajaj. Możesz jedynie to obliczyć pisemnie na kartce. Ile to 5 razy 2? O kurde. To się faktycznie zaczynają schody. Wow, niewiarygodne, <laughs> jak ty to robisz? Przeszedłeś oba pytania i zostało ci już ostatnie. Jesteś gotowy? No oczywiście. No to ile to jest 8 razy 8? 8 razy 8, z tego co mi się wydaje. A to sprawdzę, bo się stresuję. Tak, 64, dobrze myślę. Bo trochę wstyd byłby, jakbym źle odpowiedział. Dobra. To jest szlamista korona. I dzięki niej mogę przywołać króla szlamów. Kogo? Trzymaj się i pamiętaj, że z nią nie dasz rady. A! Walczę z królem szlamów, o lol. No dobra. Final boss, tak mi się wydaje. Jest inna muzyka. O ja pitole. Ja pierdzielę. Co jest? Dlaczego on tyle bije? Granaty, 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 granaty. Granaty. Co? Co jest? Co jest? Co jest? Jeszcze raz. Ja go jestem w stanie zrobić bez najmniejszego problemu. Dobra, lecimy z drugą próbą. Tym razem od razu nawalamy w niego granatami. Od razu, lecimy z granatami. No jak te granaty są useless, to już mi atak więcej na krytykalu zada. Dobra, nieważne, ale... Fazy, tak? Będzie miał fazy jakieś, ciągle będzie tak nawalać jak chory. I on będzie ciągle nawalać jak chory. To nie jest do zrobienia na obecną chwilę. Król szlamów powoli zaczyna się kurczyć. Co? To on jeszcze będzie małe gówno zostawiał? A no fajnie, fajnie. Mała mikstura życia, duża mikstura zdrowia, duża od razu. Ile to leczy? Stuwa, dobra. Dobra, te małe nic mi nie zadają. Można je olać.
O, granaty we wszystko biją. Dobra, granaty są spoko. Ale nie jest spoko, że nie mam życia. Mała mikstura życia. Tylko małe? No dobra, jakoś sobie poradzę. Właśnie zostałeś odleczony. Zapomniałem ci powiedzieć o umiejętnościach. Umiejętności są atakami tylko podczas użycia jakiejś magicznej broni lub... Ty na razie nie masz nic magicznego, a... Aha, tutorial. Tutorial w Final Bossie. Spoko, spoko. To właśnie uwielbiam w grach. No 20 damage'a, co jest? Granata, powinienem z granatem chodzić. Dobra. Lecz się, lecz. Lecz się, lecz. Granat? Ostatni? Nie wiem. No co jest? To nie jest do zrobienia, to jest absolutnie nie do zrobienia. XD. Dobra, nie jesteśmy w stanie tego teraz zrobić. Możemy cofnąć się, bo tam jeszcze była jedna droga z tego, co kojarzę. Więc już tam sobie szybko pójdźmy. O nie, zaczęły się pojawiać randomowe walki. Najgorzej. Dlaczego się zaczęły pojawiać randomowe walki? Dwa razy, no, trzy razy napotkałem randomową walkę, nienawidzę tego. Proszę, usuń to, jak najszybciej. Chociaż dobra, tak możemy się naekspić fest w nieskończoność. Ale czy tu też będą randomowe walki? Oby nie, oby nie, oby nie, oby nie. Oby nie, dobra. I tu można jeszcze iść na górę. Nie można iść na górę, nieważne. Ach. Spadłem do wody. XD, spadłem do wody. Co? Ale fajne. Ale genialne to jest. <laughs> Ale głupie. <laughs> Czyli co, mogę skakać do wody? Ale no, ciekawie, dobra. Pytanie, czy w sklepie są bomby do kupienia? Jak tak, to to jest do wygrania. Jak nie, no to wracamy do wieży chyba. Dobra, jest miecz z żelaza. Czy to jest najlepszy miecz? Tak, to jest najlepszy miecz. Duża mikstura zdrowia. Myślę, że z 16. No i co? Zakładamy miecz. Stary można sprzedać w sumie. Można sprzedać? Można sprzedać. Za 1 golda, nie za dużo, ale zawsze coś. No i co? No i chyba tyle w tym odcinku, myślę. Jeśli wam się odcinek spodobał, to kciuk w górę. Link do pobrania gierki oczywiście jest w opisie. No, ja się z wami żegnam. Pa!